W dzisiejszym filmie Victorii 3 doprowadzimy do powrotu Napoleona we Francji. Ale nie tego Napoleona, który rozwalił pół Europy i w sumie odpowiada za śmierć milionów ludzi, tylko jego potomka, czyli Napoleona III. Zobaczymy przy tym, czy Napoleon III dorówna Napoleonowi I. Witam was wszystkich, moi drodzy, bardzo serdecznie, to znowu ja. Mam nadzieję, że za mną tęskniliście, a przede wszystkim, że wyczekiwaliście Wiktorii. Jest to dopiero drugi film z tej gry na moim kanale, ale tak jak mówiłem, dołączy ona do stałego harmonogramu i będę ją nagrywał. Gramy dzisiaj jako Francja, która w sumie jest dosyć potężnym krajem. Ma spore PKB, piąte pod względem nominalnym na świecie i 41 pod względem populacji. Ma stabilny budżet, ma sporo prestiżu i niemałą populację. Dodatkowo w tym kraju trzy rodziny nawalają się o to, kto obejmie tron i jest on całkiem nieźle zaopatrzony technologicznie. W międzyczasie, moi drodzy, przypominam o udzieleniu kredytu zaufania w postaci łapeczki, komentarza lub subika, by poprawić algorytm. Z góry dziękuję i już nie przeszkadzam. Jeżeli chcemy uczynić Francję wielką, a chyba każdy by chciał uczynić Francję wielką, bo nie znam osoby, która nie chciałaby uczynić Francji wielką, to musimy wybadać odpowiednie technologie. I zaczniemy sobie od farmaceutyków. Dlaczego od farmaceutyków? Bo dodają one Państwowy Fundusz Zdrowia +1. Czyli w instytucjach możemy rozwinąć szpital, tylko jak go będę miał, bo widzę, że nie mam, na fulla. A to sprawi, że poprawi się mój poziom życia i populacja będzie mi szybciej rosła. Trzeba też poprawić syf związany z kopalniami. W takim razie zmieniam wszędzie produkcję na najlepszą i rozpoczynamy grę. Polecam wam tego moda, on sprawia, że szybciej wam chodzi gra i jest pysznie. Okej, na początku zrobimy sobie decyzję powrót prochów. Odbierz szczątki Napoleona ze świętej Heleny i pochowaj cesarza u brzegu Sekwany. Dokładnie tak. Muszą one powrócić i zwiększamy wpływy bonapartystów po prawej. Jeżeli wpływy bonapartystów będą odpowiednio duże, wtedy Napoleon III obejmie tron. Napoleon III, który, przypomnę, w przeszłości był prezydentem Francji, a potem został jej cesarzem. Wprowadzamy oczywiście nawóz, na przykład od Wielkiej Brytanii i w sumie z Wielką Brytanią wyjątkowo będę współpracował, ponieważ chciałbym zawrzeć z nią umowę handlową. Jeżeli chodzi o to, kogo biorę na rywala, to biorę Prusy oraz na przykład Rosję. Deklaruję również wpływy w różnych regionach, tak żeby móc handlować z całym światem. Jako Francja możemy również kolonizować, więc niech się te kolonie powoli robią, więcej kolonii nie robię, gdyż im większa ich ilość, tym wolniej robią się pozostałe. W kolejnym evencie dotyczącym pretendentów do tronu po raz kolejny popieramy Bonaparte. Mamy też w moim kraju gigantyczny deficyt stali, dlatego stawiamy kopalnię. Przypominam tutaj o efekcie skali, czyli że stawiamy kopalnię tylko w jednym miejscu, tak żeby się skalowały. Zaczynamy też przepychać kolejne istotne prawa. I w sumie jedyne prawo, które w tym momencie mogę uchwalić, to jest wolny handel i ja go uchwalę. Mamy również nieakceptowalny rząd, dlatego zrobimy sobie rząd z drobnomieszczaństwa i przemysłowców, co powinno wpłynąć na popieranie wolnego handlu.
Jako Francja będę współpracował również ze Stanami Zjednoczonymi, ponieważ jest to potężny kraj, z którym chciałbym handlować. Pod koniec gry Stany Zjednoczone bardzo rozwijają PKB i można im eksportować wiele towarów. Rozwijamy również wszelkiego rodzaju instytucje, oprócz zasiłków, ponieważ zasiłków nie chcemy, nie działa to pozytywnie na nasz kraj. A przynajmniej nie jesteśmy na tyle bogaci. Prawo wolnego handlu przeszło już do fazy projektowania, tak więc jest duża szansa na to, że rzeczywiście to prawo zostanie ustanowione. I teraz możecie się mnie zapytać, ale dlaczego w ogóle wprowadzam wolny handel, gdyż teoretycznie protekcjonizm jest lepszy, bo to jak widać zarabiam z ceł. Odpowiedź jest prosta. Handel bez ceł sprawia, że wasze fabryki przynajmniej teoretycznie więcej eksportują i z mojego doświadczenia wynika, że gospodarka działa wtedy lepiej. Zawsze robię duże gospodarki oparte na eksporcie, stąd moja decyzja. Członkowie opozycji przedstawiają żądania. Dobra, zgodzimy się na żądania, tak żeby bez problemu ustanowić prawo. Jako Francja musimy również podbić Algierię, dlatego w tym momencie, skoro i tak nic nie robimy, to tego dokonamy. Postaramy się podbić na początku to zielone państwo zwane Muaskarem. Moją kolejną radą dla was jest to, żeby nie mobilizować armii na samym początku dyplomatycznego posunięcia, tylko poczekać troszeczkę i dopiero pod koniec go używać. Po prostu mniej zapłacicie. Wysyłamy nasze armię do Algierii i będziemy starali się tutaj wygrać. Przemysłowcy zażądali ode mnie wprowadzenia kolonizacji eksploatacyjnej i ja to w sumie przyjmę, ale nie zamierzam tego robić. Mamy pierwszą wojnę o Algierię. Spójrzcie, jak to pięknie wygląda. Piękne są te fronty w Victorii 3. Jedna z lepiej wyglądających gier Paradoksu, przynajmniej dla mnie. Niestety w międzyczasie pojawiły się problemy i mamy biurokratyczne nieporozumienie. No cóż, do licha z tym zagmatwanym systemem prawnym. Zastanawiam się, czy my żyjemy we Francji, czy w Polsce. Moje armie bez problemu tutaj podbijają, nie ma co się martwić, zaraz będzie kraj opanowany. Otóż to, jest podbity już. Niestety nie opanowałem go całego, w sumie nie wiem dlaczego, nie mogłem wybrać tej opcji. Teraz trzeba ten obszar wcielić i poprawić tutaj metody produkcji. Wcielamy również pozostałe terytoria również z Korsyką, bo skoro powracamy Napoleona, przydałoby się jego ojczyznę przywrócić, bo przypominam, że Napoleon Bonaparte urodził się na Korsyce. Mamy niewielką niesławę, też specjalnie na ten film pobrałem moda, który zmniejsza niesławę. Idziemy podbić kolejny kraj. Po raz kolejny zwiększamy wpływy bonapartystów, gdyż drobnomieszczaństwo nie chce złożyć mi przysięgi. Widzę również, że Wielka Brytania planuje walczyć z Chinami Qing, ale ja to olewam. We Francji zostały rozpisane również wybory. Mamy Partię Ruchu Oporu, Sojusz Demokratyczny i Związek Republikański. Kto wygra? Ja chyba wiem kto. Musimy w tym celu zmienić na chwilę rząd, by dalej mieć szansę na to, żeby procedowało się w ogóle prawo. Mamy też problem z biurokracją, dlatego rozwiązujemy ten problem, budując urzędy. Warto również budować urzędy tam, gdzie macie niską kompetencję podatkową, gdyż dokładnie za to urzędy odpowiadają. One po prostu sprawiają, że kompetencja podatkowa rośnie i wy zarabiacie. Nie martwcie się również tym, że na samym początku nie macie pieniędzy, albowiem w Victorii 3 jest to całkowicie normalne. Buduję również uniwersytet, rozszerzam go do 7. poziomu w Langwedocji, specjalnie po to, by mieć więcej punktów badań i bardzo szybko wyprzedzić moich wrogów technologicznie.
Mamy również kolejną wojnę, ale to myślę, że bez żadnego problemu wygramy. Jest planowany zamach stanu, jednak my się jemu sprzeciwimy. Zamach stanu nie może dojść do zamachu stanu, tak nie może być. Wojna wygrana, bez problemu ten obszar został podbity. Możemy iść podbijać dalej. Jednocześnie trzeba uważać na to, by nie rosły za bardzo punkty niesławy, gdyż wtedy inne państwa będą mogły zrobić koalicję. Tak jak widać, do wojny po stronie Konstantyny dołączył Egipt, ale ja się tym nie przejmuję. Wyślemy po prostu flotę do tego obszaru, tak żeby ona pilnowała, by Egipt nic nie zrobił. Udało się, wolny handel przeszedł, dlatego teraz, zanim będę procedował kolejne prawo, wstrzymam się chwilę i poczekam na wynik wyborów. Wynik wyborów jest następujący. Przemysłowcy, Kościół katolicki, siły zbrojne, drobnomieszczaństwo i właściciele ziemscy będą stanowić rząd. Póki co niestety nie wprowadzamy żadnego prawa, bo nie mamy co wprowadzać. Otwarta polityka względem Stanów Zjednoczonych się opłaciła, ponieważ proponują mi umowę handlową. Ja oczywiście to przyjmuję. Proszę bardzo, mimo wsparcia Egiptu Konstantyna jest już okupowana i za chwilę będzie zaanektowana. Konstantyna została podbita i teraz zostało podbić tylko to państwo, ale nie mogę, ponieważ mamy okres pokoju. Pojawił się również problem związany z budżetem, no ale wynika to z tego, że stawiam bardzo dużo uniwersytetów. No i mamy również problem związany z pożarami na południu Francji. Bardzo szybko muszę również doprowadzić do zmotoryzowania całego kraju, dlatego stawiam 4 zakłady produkujące pociągi i będę budował koleje w całej Francji. Udało się wybadać farmaceutyki, tylko że na razie nic mi to nie daje, bo nie mam publicznego ubezpieczenia zdrowotnego. Dlatego też teraz będziemy rozwijać armię, więc badamy logistykę. W międzyczasie doszło do konferencji londyńskiej. Tutaj podzieliła się Holandia, Belgia i Luksemburg. Bardzo dobrze. I tak to w przyszłości podbiję. Nie wiem również, dlaczego poprawiam relacje z Belgią. Od razu to zrywam. Belgia będzie moim jednym z pierwszych celów. Moje instytucje powchodziły już na drugi lub trzeci poziom. W takim razie teraz będę miał na plusie biurokrację, która wpływa na szybkość budowy. Pojawił się Napoleon Ludwik Bonaparte, czyli nasz trzeci Bonaparte. Teraz możemy powiedzieć, że nie zasługuje on na specjalne traktowanie i w skrócie wyrzucić go. Jednak ja zwiększę jego popularność, bo tak jak widzicie, wpływy bonapartystów bardzo się zwiększają. W ostatniej chwili doszło do wojny secesyjnej w Stanach Zjednoczonych. Powiem uczciwie, niezbyt mi się to podoba. I w sumie ja zainterweniuję po stronie Stanów Zjednoczonych, po to, by one na pewno się nie rozpadły. Bo tak jak mówię, chcę z nimi w przyszłości handlować. Po raz kolejny Francja pomoże Stanom Zjednoczonym, w przeszłości pomagała im chociażby w wojnie o niepodległość. I nawet dostali od Francuzów Amerykanie Statuę Wolności. Niestety interwencja się nie udała i skonfederowane Stany Ameryki przetrwały. No cóż, innym razem udało nam się uniknąć zamachu stanu, a także jesteśmy już bardzo blisko wprowadzenia Bonaparte na tron. Odbyły się kolejne wybory, władza utrzymała większość, jednak straciła trochę na praworządności. Możemy także już wprowadzić publiczne ubezpieczenie zdrowotne, dlatego niezwłocznie będę to robił. Wybadaliśmy nitroglicerynę. Powoduje to, że możemy używać dynamitu do wydobywania surowców. I oczywiście będziemy to robić. Francja jak to Francja ma dużo surowców, dlatego trzeba je teraz eksportować tam, gdzie jest to opłacalne.
A few moments later.
Proszę bardzo, mamy to. Bonapartysta restauracja. Napoleon powraca na tron. Teraz musimy ciężko pracować, by utrzymać Napoleona u władzy. Dlatego podbijamy Algierię. No i ślicznie. Algieria została podbita i uzyskujemy dzięki temu roszczenia do Maroka. Teraz musimy tutaj rozwijać ten teren i przygotować się do dalszej walki. Skoro powrócił Napoleon, mamy niedużą niesławę, to ja bym proponował wyruszyć na pierwsze podboje. Przeszło publiczne ubezpieczenie. W tym momencie wzrósł mi poziom życia i spowolnił spadek populacji. Będziemy to teraz rozwijali. Mamy problem z budżetem. I teoretycznie można by teraz podnieść podatki, można prowadzić nowe podatki, na przykład na, nie wiem, zboże czy na coś. Ale nie, nie będę tego robił. Ja idę na podboje i będę żył z reparacji wojennych. Wyruszamy na pierwsze podboje, a będzie to Hiszpania. Hiszpania z walką o Katalonię. Będziemy również walczyć o reparacje wojenne i o otwarcie rynku. Po stronie Hiszpanii do wojny dołączyły Prusy, więc będę żądał od nich reparacji wojennych. Będę chciał też wezwać Wielką Brytanię i właśnie mi się ją udało wezwać i ona mi pomoże pokonać Prusaków. Czemu chcę walczyć z Prusakami? Powód jest prosty. Reparacje wojenne. Armia pruska ma 5190 siły, armia francuska 7800. Bez problemu ich pokonamy. Prusy popełniły błąd i wysłały całą swoją armię tutaj w góry, czyli na granicę francusko-hiszpańską, gdzie są Pireneje. A nie mają nic w kraju, dlatego ja teraz to po prostu dokonam ofensywy. Widzicie? Pięknie. Przeforsowaliśmy już pierwszą prowincję, idziemy na Berlin. Tutaj też stracili całe zaopatrzenie, dlatego kontynuujemy ofensywę w Pirenejach. Armie francuskie po prostu miażdżą Prusaków. Spójrzcie na te bitwy. Straty 1000 do 5000. Armie Napoleona stoją już pod Berlinem. Prusy w tej wojnie straciły 60 tysięcy, Francja zaledwie 16 tysięcy. To chyba o czymś świadczy, prawda? Proszę bardzo, Prusy poddały się i wypłacają mi teraz reparacje wojenne. Hiszpanii również się przebijamy bez żadnego problemu i za chwilę również zmusimy ich do reparacji wojennych. Przy okazji okupacja tego kraju bardzo go osłabi, bo za chwilę przestanie im rosnąć populacja. Hiszpania została pokonana, a Katalonia przyłączona do Francji. Dlatego teraz poprawiamy tu metodę produkcji, wcielamy region. Mamy zobowiązanie wobec Grecji, ale ja te zobowiązanie zlikwiduję. Niestety reparacje wojenne nie wpływają aż tak bardzo na to, żebym zyskiwał pieniądze, dlatego musimy niestety wprowadzić podatki. W momencie, gdy spłacimy długi, wtedy podatki obniżę. Możemy zrobić ambasadę przy Wielkiej Brytanii, oczywiście, że to robimy i mogę zawrzeć z nimi sojusz, to także robimy. Przy wsparciu Wielkiej Brytanii bez problemu podbiję Belgię i Holandię. A będę chciał to zrobić oczywiście. Mamy bardzo dużo radykałów w państwie, ale 8 milionów na 43 miliony populacji to jeszcze nie jest taki zły wynik. Będziemy to obniżać wraz z poprawieniem się poziomu życia. A poziom życia się poprawi, jak spłacę zadłużenie, bo wtedy obniżę podatki. Będziemy w tym momencie spłacać intensywnie długi i starać się rozwijać gospodarkę, tak by zbudować potęgę naszego kraju. I tak nie możemy toczyć wojny, ponieważ musimy doprowadzić do tego, by Bonaparte miał niezachwiane rządy, czyli praworządność musi być utrzymywana. Przy okazji poświęcę ten czas na lekkie spłacanie budżetu, bo jak widać tracę 17 tysięcy.
Chociaż w sumie udamy się na jedną wojnę, przekształcimy Maroko w protektorat. Państwo kościelne stanęło po stronie Maroka. Bardzo dobrze, papież zapłaci mi reparacje. I też możemy stworzyć coś takiego jak blok mocarstw, ale nie będę tego robił z jednego prostego powodu. Wtedy pogorszą mi się stosunki z Wielką Brytanią, a ja tego nie chcę. O, przy okazji widzę, że Niemcy i Prusacy walczą o to, kto zjednoczy Niemcy. No ciekawe. W Maroko pięknie się przebijamy i desant na Rzym również postępuje. Proszę bardzo, zobaczcie, Rzym zdobyty, teraz wystarczy tylko zająć resztę państwa kościelnego, będą reparacje wojenne. O, i już są. Wybuchła wojna domowa w Belgii i to może mi pomóc, powiem szczerze. Okej, Maroko jest moim protektoratem i zapłaciło mi reparacje wojenne. W międzyczasie badamy coś takiego jak żelbet, ponieważ dzięki temu będziemy o wiele szybciej budowali. Możemy też wybudować troszeczkę uniwersytetów dodatkowo, by zwiększyć prędkość moich badań. Liczba punktów, które uniwersytet generuje do punktów badań, zależy oczywiście od tego, jaki macie współczynnik piśmienności, więc też warto go powiększać. W międzyczasie będziemy sobie również tutaj robić drobne kolonie. I bardzo ważne, w koloniach muszą być budowane porty, żebyśmy mieli dostęp do tych regionów. Sprowadzam zboże z Chin, a te zboże, które mi zostanie, będę eksportował. No i proszę, udało się. Bonapartowie, wieczna dynastia. Ludwik Napoleon przewyższa wszystkich innych. Teraz możemy już na spokojnie bawić się w zmianę praw i toczenie dużych wojen, bo już nie grozi nam obalenie monarchii. I skoro mamy już cesarstwo francuskie, to przydałoby się coś popodbijać. Dlatego na początek podbijemy sobie Sabaudię, a konkretnie dwa obszary do tego należące, czyli Sabaudię samo w sobie, Nicę i być może Sardynię. Stany Zjednoczone opowiedziały się po ich stronie nieładnie i Rosja, no dobra, ale to mi nie przeszkadza. Od Rosji mógłbym nawet zażądać reparacji wojennych i wiecie co, ja to zrobię. I nie wiem sobie czemu, ale nie zmienił mi się kolorek Francji na taki ładny granatowy. No nic, mam nadzieję, że potem się zmieni. Tutaj na froncie w Alpach pięknie się bronimy przed Rosją, a na Sardynii puszujemy i o to dokładnie chodzi. No i wspaniale, Sardynia opanowana, teraz trzeba przebić się tylko do Sabaudii. A jak widać, przebijamy się bez problemu. Stany Zjednoczone skapitulowały, została tylko Rosja i Sardynia. Na Rosję będzie się troszeczkę ciężko zdesantować, ale mimo wszystko spróbujemy. O proszę, Sardynia zajęta, teraz tak naprawdę zostało zająć tylko na Rosję się zdesantować. To nie będzie takie łatwe, od razu wam mówię. No, ale Sardynia pokonana, mamy już granicę dzisiejszej Francji, Wielka Brytania w ogóle zajmuje Holandię. Rozwiniemy teraz trochę gospodarkę, eksportując na przykład zboże do innych państw. I oczywiście węgiel. No ale niestety reparacji wojennych od Rosji nie zdobędziemy, bo nie uda się zdesantować. Trudno. I tak było warto. Badamy okręty pancerne, one pozwolą mi się zmierzyć z flotą Wielkiej Brytanii, w razie gdyby ona mnie zaatakowała. No i przygotowujemy się do kolejnej inwazji. No, jest też kolorek Francji nowy, to mi się podoba. No i niestety, gdybym chciał podbić Belgię, to prawdopodobnie Prusy i Wielka Brytania opowiedziałyby się po jej stronie, co jest dużym problemem. Ale nie opowiedzieliby się już po stronie Holandii. Próbujemy ustanowić w moim państwie cenzus wyborczy, może się uda. I chodźmy na kolejne podboje, tym razem na Luksemburg. Od razu otworzę rynek Holandii i zobaczymy, kto się opowie w ogóle po stronie Holandii. Czy może jakieś Prusy, czy ktoś.
Prusy prędzej czy później będą chciały zjednoczyć Niemcy i na to trzeba bardzo uważać. Proszę, piękna ofensywa na Luksemburg i niszczenie holenderskiej floty. Proszę bardzo, doszło do desantu na Holandię, więc Holandia zaraz upadnie. Potem trzeba tylko zjechać Danię i koniec wojny. Niestety mam problem z długiem, ale mam plan, jak go zmniejszyć. No i desant na Danię również się powiódł. Teraz będziemy spłacać długi. I cenzus wyborczy przeszedł. Bardzo dobrze. Kolejne partie dostaną się dzięki temu do władzy. Proszę bardzo, udało mi się również ograniczyć autonomię Maroka. Okej, minęło trochę lat. Ja cały czas czekam na pewien event, który da mi roszczenia do terytorium Belgii i tutaj Niemiec. Podniosłem podatki, więc spłacamy zadłużenie. Idę teraz przekształcić w protektorat Sardynię. Będę żył po prostu z tego, co mi płacą. No i wezwę do tej wojny Wielką Brytanię, bo ona może pokona mi Rosję. Dzięki temu zyskam reparacje wojenne. Uuu, i Austria stanęła po tej wojnie. Dobra, mamy zadymę. No i to mi się podoba, tak się możemy bawić. Mamy wojnę, jakiej dotychczas jeszcze nie mieliśmy. Prawdopodobnie w paru miejscach będę przebijany, ale to nie szkodzi. Byleby to wszystko wytrzymać. No dobra, wojna jest gigantyczna, powiem szczerze, ale dajemy sobie radę. Tu już się przebijamy w Sardynii, już po raz kolejny walczę z Sardynią, ale niestety jest to niezbędne. Grunt, że bardzo spada mi zadłużenie, już spadło o 10 milionów. Wybadaliśmy też silniki parowe, więc moja gospodarka będzie się jeszcze szybciej rozwijała. Udało się uzyskać reparacje wojenne od Rosji. Została tylko Austria, Stany Zjednoczone i Sardynia. No, Sardynię już pokonałem, teraz się będziemy tylko wbijać do Austrii. No i jeszcze do Stanów Zjednoczonych, ale tym się zajmie Wielka Brytania. Okej, od Austrii też się udało wynegocjować reparacje wojenne. Pozostała jeszcze tylko Ameryka. Ale to nie wiem, czy mi zapłaci reparacje. Chyba nie zdąży się zdesantować na nich. Zdecydowanie nie zdąży. Dobra, ze Stanami Zjednoczonymi zawrzyjmy już zwykły pokój. No i gitarka. Mamy to. Bardzo szybko będę spłacał zadłużenie, możemy rozwijać gospodarkę i szykować się do inwazji na kolejne kraje. Oho! I Prusy walczą teraz o zjednoczenie Niemiec. No i prawdopodobnie im się to uda, bo mają gigantyczną armię. Wzywam Wielką Brytanię do tej wojny, niech mi ona pomoże, bo Hiszpania też dołączyła. My zażądamy od Prus reparacji wojennych i to samo od Hiszpanii. Oraz będziemy żądać Nadrenii. Też w międzyczasie będę rozwijał swoją armię, niech się szkolą dodatkowe oddziały. A może to wygramy, kto wie. Połączona armia francusko-brytyjska powinna dać radę. Dobra, ofensywa w Nadrenii się udaje powoli. Tylko problem jest, że jak te państwa upadną, to wtedy cała armia pruska przesunie się na mnie. A te armie nie są takie małe. No i my też prawdopodobnie musimy zająć Berlin. No ale Hiszpania już upada, jakoś to da radę. Armia pruska ma problemy. Ona jest słabsza od mojej. No to jedziemy. No i ślicznie. Hiszpania zajęta, teraz tylko Prusy. Hiszpania wypłaciła reparacje wojenne. A Prusy są tak jechane, że aż miło. No ich armia jest zniszczona, mają 4,5 tysiąca siły, ja mam 10 tysięcy siły. To o czym my rozmawiamy. A tego eventu na ziemię belgijskiej jak nie było, tak nie ma. No cóż, będziemy podbijać ręcznie. W tych Niemczech zrobił się naprawdę niezły rozgardiaż. Prowadzimy sobie w międzyczasie biurokratów elektów, zmniejszy mi to ilość biurokracji, której bardzo potrzebuję. Zastanawiam się, czy te Niemcy upadną, bo takie dzielimy i tak nic z nich nie wynika. Ale chyba, dobra, zajęliśmy Berlin, dobra, po Niemczech jest już. Patrzcie, jakie zniszczenia. Tyle okupuje ziemi, że im populacja spada. A, tu mnie jakieś państwo zajmuje, no to już, wysyłam tam wojsko.
No i cyk, Niemcy pokonane, zostały rozbite, nie ma żadnego zjednoczenia, co ja podbiłem? Nadrenię Północną zamiast Nadrenii Zwykłej. No brawo ja po prostu. Dobre i to, nie ma co narzekać. No i pięknie, powstania wygrane, wojny wygrane, budżet się spłaca, 35 milionów, tylko mamy, mieliśmy 50, więc git. Jeżeli mamy pokonać Belgię i Wielką Brytanię, to musimy zbudować dużo większą armię i przede wszystkim ulepszyć już to, co posiadamy. Jest duża szansa na to, że przejdą biurokraci elekci, bo weszło już w fazę głosowania. No i mamy biurokraci elekci ustanowieni, od razu problemy z biurokracją się rozwiązały. Uchwalimy teraz gospodarstwa rolne, żeby zmniejszyć wpływy właścicieli ziemskich. Powinienem to zrobić dawno temu, no ale mi się zapomniało. Przyspieszamy też rozwój mojej gospodarki, budujemy sektory budowlane, będzie się dużo szybciej wszystko budowało. No i cyk, gospodarstwa rolne również przeszły. Kolejne świetne prawo uchwalone. I teraz możemy spróbować podbić Belgię. Będzie to mega drogie, ale trudno. Cała Belgia musi zostać moja. Mam nadzieję, że jeżeli ktoś do tej wojny dołączy, no to nie jakiś specjalnie silny kraj. Ale pewnie dołączy Wielka Brytania i Prusy. A Prusy już dołączyły i Wielka Brytania również. Dobrze, walczymy z Belgią, ale ja nie wiem, czy my to wygramy. Na pewno to nie będzie łatwe. O, do pierwszej ofensywy doszło, udało się wygrać. Teraz z Wielką Brytanią musimy. Tu ponownie z Prusami, może się uda, zobaczymy. No, tu trzecią bitwę też się uda. I czwartą też się uda, dobra. Okej, Wielkiej Brytanii już w wojnie nie ma, ale są cały czas Prusy. I nie wiem, czy to sprawi, że my to wygramy. No nic, zobaczymy, przekonamy się za chwilę. Potopili mi wszystkie konwoje i mam pół kraju odizolowane, ale to nic nie szkodzi. Niestety mają większą flotę, nie jestem w stanie z nią wygrać. Byleby się Prusy wycofały. No i cyk, Prusy się wycofały, teraz na pewno wygramy z Belgią. I to mimo tego, że zajęli mi jedną prowincję. Niestety, tak to już jest z tą Wielką Brytanią. Ma ona gigantyczną flotę i topi konwoje, jak się patrzy. No i cyk, Belgia zajęta, proszę bardzo, jak Francja pięknie wygląda. I od razu PKB nam wzrosło, no bo bardzo bogaty obszar podbiliśmy. I to kosztem niedużego zadłużenia, bo dalej poniżej 300 milionów. Teraz bym już tylko to zadłużenie spłacał, bo i tak się rozwijam bardzo dobrze gospodarczo. Bardzo dobrze. Jest okej po prostu. Do idealnych granic brakowałoby mi jeszcze Nadrenii tylko, ale to wojnę z Prusami bym musiał sprowokować, którą bym prawdopodobnie wygrał. Idziemy jeszcze na wojnę z Sardynią, o to, żeby ograniczyć jej autonomię. Po ich stronie niestety znowu stanęła Rosja. No i cyk, jeszcze jedna wojna, 83 miliony PKB. O i zobaczcie, nawet udało mi się zdesantować na Litwę. No to cyk, maszerujemy na Petersburg. Rosja wypłaciła reparacje wojenne ponownie i teraz ograniczamy autonomię Sardynii, będzie to mi kraj podległy. Musicie przyznać, że to jest trochę słabe w Wiktorii, że co chwilę te państwa interweniują w tych wojnach, niczego nie idzie podbić bez interwencji mocarstw. No ale jak widać, Francja sobie z tym radzi jakoś. Ta gra też nie polega na tym, żeby podbijać. Ja po prostu podbijam dlatego, że jestem Napoleonem, ale ekonomię też rozwijam, 86 milionów PKB. Nie jest to może dużo ze względu na wojny, ale też nie jest mało. No i cyk, Sardynia i Piemont zostały podporządkowane totalnie. Teraz wystarczyłoby je tylko zaanektować. Mamy trochę radykałów, ale ich się zaraz pozbędziemy, bo obniżę podatki. I zadłużenie dalej poniżej 300 milionów. No czyli moja Francja Zdobyła Belgię, przesunęła granicę na linii Renu, nie licząc Nadrenii, podporządkowała sobie Sabaudię, pokonaliśmy Hiszpanię, pokonaliśmy Wielką Brytanię, wszystkich pokonaliśmy, więc jest pysznie. Teraz jedyne, co trzeba zrobić, to wkroczyć na drogę gigantycznego rozwoju i sprawić, by Francja zdominowała gospodarczo świat i podbiła Holandię i tak dalej. Ale to, moi drodzy, zobaczycie już w kolejnym odcinku. Bardzo serdecznie dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Jeśli się podobało, to pamiętajcie o łapeczce, komentarzu lub subiku i widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Hej!